W mojej, w tej... Yy, kurtce, bo ja mam od z, z, z tego, z Legnickiej mam w chuj kluczy. Może jakiś zadziała. Chyba że kurwa je zgubiłem, to już będzie w ogóle chuj. Ale nie, bo chyba w prawej. W lewej znaczy noszę. Dobra, chyba powinno tu być. Co, bo oni wejść nie mogą? Aha. To jak coś, to już mam ten. Mu powiedz im, że już mogą wejść. Pa! Tyle kluczy. Dobra, jeden. Ja tylko sprawdzam, czy działa. Sprawdź korki w środku. Dobra, przecież żartuję. Ale kol, co kurwa korki w środku? Korki w środku nic nie dadzą. No i co?
I co?
No chujów sto.
Wyłączyli ci pewnie i czekają aż...
No ja kurwa i kluczy i tak im szybciej nie oddam.
Dajże kurwa nóż.
Yy, właśnie tak nie można robić. Znaczy ja mogę, poczekaj, ja mogę tam sypialnię pokazać widzom zawsze, nie? I widok z balkonu. No to słuchajcie. Macie latarkę w telefonie?
No.
Ja w tym czasie idę, zobaczę na balkonie, jak to wszystko wygląda.
Dobra.
Bo chłopaki tu zajmą się od klimatyzacji przyszli. A tu nie ma klimatyzacji. Yy, tutaj jak coś, to ta szafeczka nad piekarnikiem. No. No. I my sobie tu oglądamy widok z balkonu. Śmiesznie, nie? Patrz, ja tu mam kurwa wszystko i to wszystko nie działa.
Dobra, ale ja miałam przyjść na streama w takim razie.
Myśl, no.
Laptop ma baterię, to działa. Nie, słuchaj, chodzi ogólnie tak. Ja sobie w tym czasie tu z policją się zajmowałem, ale moi widzowie znają mój adres, dlatego są takie problemy i czasami, wiesz, różnych mi tu ludzi zapraszają. No, więc umówiłaś się z jakimś z moich widzów, który cię przysłał do mnie.
Aha. I wiedziałeś o tym?
No. Nie, no przecież ja jestem odcięty od świata, ja nie wiem o niczym. Ja jestem odcięty od świata w tym momencie. No i tak, tutaj chłopaki mi przyszli pomóc odżyć. No, a co?
Czyli jakiś debil zaprosił mnie do ciebie tutaj.
Tak.
<laughs> Dobra, to ja wracam do domu w takim razie.
Słuchaj, ja ten prąd...
Nie, nie, nie ma szans.
No. Taka sytuacja, zamawiam agregat. No ale kurwa, przecież to musi, musi zacząć działać. Ej, bo do kogo jak już to trzeba było zadzwonić?
Eee, pogotowie, jest coś takiego chyba, pogotowie elektrotechniczne? Bo jest pogotowie gazowe i po, powinno być.
No i oni powinni mieć klucze do wszystkiego?
Tak. Albo dostawca energii, który jest podpisany na mieszkanie. Jakiś Tauron, coś takiego, kurwa.
Bo tam numer jest, nie w tej skrzynce, ale to nie, podobno nie jest ten.